Siema.
Siema, Stefek. Nie znam cię w telefonie.
Nie.
Nie no, tak ogółem siema. Jest ze mną.
Franek.
Tak, on tutaj ze mną też, bo ostatnio wjazd na bazę nagrywaliśmy, więc on był.
No.
Nie?
No.
No, no co? Nagrywajmy. O, jakąś jedną nagrodę dostałem, nie wiem za co. Aha, dobra, pamiętam.
Trener.
Chyba.
Ja chciałbym się pochwalić, bo na swoim koncie mam już dziewięćdziesiąty pierwszy poziom. I gram bez oponek.
No i
No ale to jest P L siedemnaście, to wiadomo.
ja gram na P L osiemnaście. Oj. Dźwięki wyłączę, bo
Tylko przeszkadzają człowiekowi w życiu.
pokażę wam drużynkę, jak ona wygląda, jaka rozwinięta. Na razie słabo, bo bieda.
Piszcie w komentarzach, co jedliście dzisiaj na obiad. Ja miałem schabowego.
Tak jest. Ja dziś miałem pyzy.
Smaczne.
Pyzy z mięsem ogólnie mi chodzi.
Mhm. Ja też lubię pyz z mięsem.
Pyszne są.
Bardziej niż jakieś z nutellą czy z dżemem, wolę z mięsem.
Też. No, jest słabo rozwinięta. Wbijamy na członkowie.
Dwie oponki. Ej, co? Ty chyba ukradłeś mi dwie oponki. Bo w drużynie są dwie i ty masz dwie.
Miał. <laughs> I tu...
Dobra, nie zamienij się w kota na odcinku.
Dobra, tu jest Falconi, bo ja mu dałem przywódcę, musiałem, no sorry.
Żeby robić bandy.
Tak, żeby on robił mi bandy, bo w ogóle... Patrzcie, co tu ten opis widzicie? To jest siemaneczko, witam was serdecznie i to bardzo zapraszam do drużyny Wild Lions. No to mój opis ja mu stworzyłem, bo ja przychodzę czasami, bo to mój kolega, mieszka w Kaliszu, tak jak ja. Więc przechodzimy do misji, bo zadanka nie uda mi się zrobić, więc...
No to zaatakuj za dwie oponki.
Nie, no się nie opłaca.
Wiem.
Prędzej to ja bym oddał swoje życie niż dwie oponki wydać. <laughs> Nie, no to...
Ty, to ja ci mogę dać. A tak. E, przepraszam, oddam konto Fabianowi. Moje spell siedemnaście, dziewięćdziesiąty pierwszy level.
No bo chciał, bo już na nim nie gram.
Bo już nie grałem, a Fabian zrobił takie konto, że ma dwa tysiące kondycji, a reszta tam chyba ma po siedemset.
Ale nie, teraz zmieniłem przecież.
A to nie wiem. Nie wiedziałem.
tysiąc czterysta kondycji, tysiąc dwieście tam paręś intuicji i tysiąc dwieście paręś inteligencji.
A tak, masz prawie tam po tysiąc trzysta.
Siła, no mnie nie obchodzi siła. Ja chcę te wyrównać sobie staty fajne. Słuchajcie, wiecie?
No dobra, pomijamy z oponkę, nie jestem Żydem.
No to weź, ja ci ukradnę, siema, dawaj.
Ty? No nie, nie, no żartuję. A chociaż to było na plus, to fajnie było. Nie no, minus dwa to się nie opłaca. Do wykroju mamy, ololo.
Ja bym kupił, bo do wykroju.
Tylko jakbym dokupił, to kondycji ile mam, bo ja nie wiem. Kondycji ile mam? Ty, no fajnie by dały staty. Tylko tu raz ulepszyć. Dobra, gitara siema. Y, sorry, siemano kolano.
Siemano, kolano. Fabian, a wiesz ten, że wyszło, że Malczyńscy nagrali nowy film?
Jaki?
Nie wiem, nie pamiętam jak się nazywał.
O, teraz lepsze staty mam. Tu le, raz ulepszę. Tu raz. Tu raz. Teraz coś... Jezu, ile mam tu rzeczy. Boże cię matko, nie wiem skąd, ale dobra.
Nie.
Nie wiem, pojawiły się. Z dupy, oj, sorry. Nie wiem. Czekajcie, coś tu muszę, co kondycję mi da. Kondycja. Kondycja. O Jezu, tu osiemdziesiąt pięć, to się nie opłaca. Nie no, po prostu podrobię te staty i koniec. Ja idę wszystko sprzedać tam na dole moje ciuchy, nie? Franek?
No, dobra.
Opłaca się?
Znaczy no, nie wiem, ja bym zostawił te, co po prostu są na plus i zostawić je, bo jakbym miał coś innego, to żeby pokombinować zawsze.
Ale ja mam tu wszystko na minus.
A dobra, to wszystko sprzedaj.
Więc sprzedamy. Dobra, jak się wam spodobał odcinek, trzy łapki w górę i jedziemy z następnym odcinkiem, co nie, Franek?
No.
I oraz dajcie suba, żeby być ze mną na bieżąco.
O.
Dobra, sprzedajmy. Sorry, że tak się nie odzywałem, mi się nie chciało. Dobra. O matko boska. Wszystko nadzwyczajnie mam na minus.
Wszystko nadzwyczajnie wolno chyba tu idzie. <clears throat> Plus dwadzieścia jeden.
No ale słabe, to jest, to nie daje za dużo siły.
No i co z tego mówiłem, że jest wszystko na plus. A minus dwanaście to fajnie.
Chwila. Pieprzaj. Nie?
No to ja bym to zostawił. Że później muszę pokombinować. O, ma rzadkie buty.
No.
Szacunek.
Oj. Aby mi nogę urwało, no widzicie.
Czemu tego nie zauważyłeś prędzej?
Nie, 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 zapomniałem.
Te paski to są chyba przedmioty rzadkie, które się najczęściej trafiają w Hero Zero. Tak na takich levelach, nie wiem, powiedzmy od dwudziestego do czterdziestego czy pięćdziesiątego te paski jako rzadkie przedmioty trafiają się najczęściej.
No więc dodamy w staty. Czy wyjdzie mi czterysta wszystkiego?
Wyjdzie.
Mam wszystko po czterysta, gdzieś pokombinowałem, więc idę teraz zrobić pojedynka i liga. Oj, przepraszam. Napiszcie w komentarzach na zdrowie. Mm, jaki żal.
Nie dość, że żebrasz łapki, to jeszcze żebrasz, żeby ci napisali na zdrowie.
No co, ligówki nie mogę, jaka bieda, dobra. Mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek, trzy łapki w górę i suba, będziecie ze mną, ze mną na bieżąco, więc Franek, dalej.
Siema. I zasubskrybujcie go.